Nie, tu miałem apteczkę.
Apteczka. Apteczka.
Chyba mi się nie udało jednak tak z apteczką dobrze polecieć, ale przeżyłem.
Żyłeś?
Mhm.
O, czekaj.
Ej.
Mam mały mindfuck, gdzie apteczka moja?
Musisz w ostatnim momencie tą apteczkę kliknąć chyba.
Oj, nie mam apteczki. No to pięknie.
To skocz.
To ta akcja może się nie udać.
Złapię cię. Złapię cię, czekaj. No dawaj.
Kurwa. Czekaj, czekaj, muszę, muszę znaleźć jakiś...
<laughs> Dawaj.
O, mam lepszą ścianę. <gasps> Nie! Nie ta ściana! <laughs>
Ej, a ci
Zsunąłem. Zsunąłem się nie z tego.
<laughs> Mogę ci pomóc?
Nie, nie ma, nie, nie ma podnoszenia, bo ja się sunie szekiarzem.
No,
Chciałem, chciałem sobie, a pójdę sobie innym zejściem, żeby będzie łagodniejszym. I w dół. Se focie pier.
O, znowu się pojawił. Może to jakaś kamera jest. I zaraz coś nas tutaj napadnie.
<gasps> Nie! Kurwa! <laughs> Ała. O, jakie ujęcie fajne mam. Aparat spadał prędzej ode mnie, co to jest?
A to jest karta.
<laughs> Nie, to jest dobra. Bo ja, bo ja aparat miałem i moje zwłoki leciały przede mną. <laughs>
Ej, nie, ale mi też lecą zwłoki przede mną.
O, oj chuj, jestem znowu tutaj na dole. No, no może nie, bo ja się sunie szekiarzem. Chciałem, chciałem sobie, a pójdę sobie innym zejściem, żeby będzie łagodniejszym. U, e, no kurwa, co jest?
Już mam cztery tysiące. Hm.
Ty, w miejscu chodzi. No nie, ja tam się tepię mu najebać, czekaj tu. Opłata za...
Ja będę za chwilkę.
Nie ojcze. Opłata za wilki, będzie im płacił, co to kurwa tam znaczy. Ale ty zobaczysz z ciekawości. Też ma psa, łazi. Obserwujmy go trochę. Typ, typ, typ. <laughs> No dobra, to już nic nie widać. Hmm, ucieka mi.
W ogon dostał, co?
Więc mnie teraz... Co dostał w ogon?
W, w ogon dostał tylko i zdech.
To ty, ty, twój pies tak szczeka, czy co?
A?
A. A już myślałem, że to miał wilki. A jest.
W ogon dostał za dwieście punktów tylko.
Hmm. One są w moją stronę?
Tak, lecą w twoją stronę.
Centralnie? Czekaj, bo to jestem ja. Nie. Który to jestem ja?
Tam wataha sześć sztuk leci w twoją stronę.
Jak będę szedł do ciebie?
Kurwa, szedł na żywca, na mnie, na, na twarz mi szedł pies. O kurwa, jeszcze jeden. Ja pierdolę, chyba miał...
Uważaj lepiej. Żeby to się tak szybko nie skończyło.
Mu się oczy świecą, się boję. O kurwa.
Może to wilkołak?
Da, dawaj mi ten. Jo, wilko? Ugryź mnie, cepi wilkołakiem.
<laughs>
Żartowałem, kurwa, jednak nie. Zbliża się. <laughs> Jaki agresywny, co to kurwa ma być?
Ale mu się oczy świecą.
Poszedł. Ło. <laughs> Wszystko władowałem mu w pysk. Samica.
No to no, widziałem ślady, tylko że mi się nie wyświetlają w ogóle te ślady. Nie wiem czemu.
Ja też nic nie widzę. Trzeba noktowizor założyć. Albo latarkę. O, dobra.
O jo.
Kurwa, świeci mi po oczach, ja mam noktowizję. <laughs> Mi się widno zrobiło.
Ej jo, widzę. A wy latarki.
Oj, pomocy idę na rybę sobie. Takie D L C wędkarz powinno być.
O, w panterze.
Mhm. To, to też są, to są łowy.
No w sumie też. Dobra, już.
Hmm, czy idzie spaść do wody? Pytanie za punktów. Kurwa, idzie.
<laughs> Jak to wyglądało? O nie.
No pokaż teraz ty, jak to wygląda.
Ten, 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 ten.
Ops, <laughs> nie ma typa. I
Co to kuźwa było?
to było.
A! To wilk mnie goni! Ja pierdykam, gdzie strzelba?
I mnie to minęło.
Gin śmieciu.
Idź pan do dnia. Kupi crash.
I mówię, ja idę i tak nagle coś za krzaków do mnie szczeka. Jak się żem obsrał.
No, mój.
Uuuu.
Ma, a majty masz na zmianę?
I... I tu nagle mi na twarz wyskakuje wilk.
Dobra.
Jezu, jak się obstrałem! O matko bosko, częstochowsko.
Nie, nie przy, nie przy wodzie, nie przy wodzie, nie. A, takie kółko zostało drzewo.
A coś ci szczeka za krzaków. A potem na twarz wyskakuje ci wilk, samiec sześćdziesiąt kilogramów. <laughs>
Ale ci się rzucił na dupę ci się rzucił.
O, z, <laughs> z dupy zrobił mi budę. <laughs> Dobra, weź tego kładzie. <laughs> Jezus Maria. I po kładzie.
Płyń po morzach i oceanach. Utopił się chociaż?
Nie wiem, leży pod wodą i z ko- bez kół.
<laughs> Tak, utopił się. What?
Ale koła se latają po powierzchni.
Co, co za krew tu jest?
No wilka tego, co trafiłem.
Ha, ja myślałem, że rozjechałem coś. <laughs> Wskoczył królik. Lepiej się lepiej tym różowy namiocik czeka.
Aha. O.
Kurwa, będę taki różowy, ja pierdzielę. Pyk.
Dobry.
Jeszcze, jeszcze namiotu nie było, już namiotu nie było, ale był tepnięty.
Ty popatrz na to kół.
Ach, idę się utopić. Życie mi zbrzydło i
O nie.
włączam na to wizję i idę pod wodę. Pełne zanurzenie będzie.
Ryby popatrz. Wilki. Ej, czekaj, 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 czekaj.
O, co? Nie topić. Nie topić się? Dobra, co? Gdzie?
A dobra, tak. Ty, ale to chyba coś. A nie, tu <gasps> tak liść wygląda, ja tak przybliżam. Nic nie ma, oddalam, to tak wygląda, jakby to był jakiś lis.
Aha. Idę się topić, dobra.
Czekaj, jeszcze zobaczymy, czy warto.
Dupa się nie idzie utopić nawet, tylko z tego pomostu szło do wody skoczyć. Się wchodzisz, wchodzisz, wchodzisz i stoisz w miejscu i potem po jakimś chwili się giniesz.
Czekaj, patrz to. Czekaj. Ty, nie można. Nie, wstaję. Hej, idź, ja wskoczę na bombę z twojej główki. No idź.
O!
<laughs> Idź, jestem na tobie. Czekaj. Patrz to.
Dawaj.
Czekaj. <laughs>
Dawaj, top się. Top się. Tylko po wodzie chodź.
O.
O. Pff. Czarodziej. O, utopił się.
Ha. <laughs>
Czekaj, to godzinka jest?
Patrz to. Widziałeś tego trickshota? Patrz, patrz, patrz na mnie.
Czekaj, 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 czekaj. What? Co to było? Pokaż jeszcze raz.
Patrz.
What?
<laughs> Patrz, kładziesz się, W i shift i klikasz spację.
I co?
Nie. Nie działało, bo patrz, moje, moje podskakuje.
Nie wiem. Kurwa. Nie, bo co mówisz? Kładziesz się?
No, kładę W i shift, idę i, i cały czas klikam spację. O!
A. Dwuklik spacji.
O, ty nad psem przeskoczyłeś. <laughs>
Ty pies mnie przepycha dalej.
Bo ja jechałem i...
Jak tak będziesz każdą grę nagrywał, to ci się w, to ci się w końcu miejsce skończy.
Kurwa, królik tu pod nosem, czekaj, gdzie? O, cii, nie, nie podchodź, nie podchodź, nie podchodź, stój. Stój. Kurwa, mówię, nie podchodź, ja specjalnie broń chciałem wypróbować, co kupiłem na króliki, wziął mi strzelił dziad jeden.
A, to dobra, dobra, dobra.
I teraz to już sobie uciekł.
Nie, bo patrz, on jest tutaj.
Jak tutaj?
No tutaj. Nie widzisz go? Bo ja też go nie widzę. <laughs>
A, no. Ja tu to stał mi ładnie, tak nie ruszał się, nawet był osłabiony.
Czekaj, pa. O, jest tutaj. Kurczysyn. Cicho, cicho, cicho.
Tak.
Cicho, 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 cicho.
Gdzie tam jest?
O, jest, stoi, czekaj. Jest, chodź. Cicho, cicho, cicho.
Idę, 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 idę.
Ej, widzisz go?
Gdzie kurwa stoi? Gdzie?
Tutaj, na dole.
Kurwa, odsuń się! <laughs>
Jest. Tutaj na dole przecież, a ty... Czemu ty celowałeś do mnie?
Bo coś stanął za blisko. I srebro.
Łe.
Odpowiednia amunicja, odpowiednia strzał na hita, trafienie w organ żywotny, a ta broń jest mega. I wypcha do dzieciaka.
<laughs> Ale to broń jest mega.
Tylko jest na króliczki.
Ale ty jesteś mapsy, a nie Wiktor.
<laughs> O.
Daszki. Kiedyś miałem i było dobrze.
O.
<laughs>
Jest dobrze. Jak się nie ruszam, nie kuję. <laughs> Nie kuję.
Czekaj, ja tu, czekaj, ja zrobię zdjęcie.
Dawaj.
Czekaj, uśmiechnij się.
<laughs> Kurwa, z, z, z kaktusem w dupie to trochę ciężko.
Peace. Dobra, jest. Ja pies mam w dupie serce.
Ła, dobra, podwójnie, że podskoczył to też dwa razy dostałem. Eee, to już mi się to już sens nic może kończył, co? Czy jeszcze coś?
No ja też już będę leciał. Nie wiem po co chodzę do tej gry.
Dobra, ludziska, tym crashem kończymy dzisiejszy odcinek Ej, live.
<laughs>
<laughs> Mam, mam, mam nadzieję, że wam się podobało i, i widzimy się w następnym, znaczy na następnym live. Nie wiem, z czego będzie jutro, może, może będzie jutro. To zależy, chyba że będzie, będzie chciało mi się rysować, to porysuję coś na tablecie. Więc to na tyle. Pozdrawiam, ReDoX, cześć.